Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie. Poszła informacja w eter, że pan był uczestnikiem spotkania z ekonomistą chińskim w zeszłym miesiącu.
Kto, kto?
Że pan był uczestnikiem, jednym z uczestników spotkania z ekonomistą chińskim w zeszłym miesiącu.
Tak. Nie, bo teraz w grudniu.
Może pan coś powiedzieć na ten temat? Co to było?
Tak, to jest taki pan, który się nazywa Song Hongbing, który napisał książkę taką pod tytułem Wojna o pieniądz. Ona została przetłumaczona na język polski pod takim właśnie tytułem. Bardzo ciekawa. Tam budzi różne kontrowersje, tam przypisują teorie spiskowe. Ja nie widzę tutaj, żeby to było jakieś straszne przewinienie. No i ten Song Hongbing miał w Sejmie, uczestniczył w takim sympozjonie w Sejmie, gdzie przedstawiał między innymi pomysł szlaku jedwabnego, o co tu chodzi. Otóż on jest tam, współpracuje z chińskim rządem, w związku z tym no, przedstawia punkt widzenia, przypuszczam, chińskich władz, bo jakby nie przedstawiał, to tam by mu przypomnieli, skąd mu nogi wyrastają, ale więc chyba tak jest. No i powiada tak, że projekt szlaku jedwabnego ma oczywiście swój aspekt ekonomiczny, ale ma również swój aspekt strategiczny. Dlatego, że 80% obrotów handlowych z zagranicą, jakie Chiny mają, to duże obroty, odbywa się drogą morską. Chiny nie mają dostatecznej siły na morzu. W związku z tym mogą być w każdej chwili zablokowane, na przykład przez Stany Zjednoczone, które mają dostatecznie dużą, znaczy mają dostateczne możliwości, żeby to wykonać, takie przedsięwzięcie. Wobec tego Chiny próbują alternatywny zbudować szlak połączeń lądowych, który byłby zupełnie niewrażliwy na różne morskie blokady. I ponieważ mają 4 biliony dolarowej nadwyżki, Chiny uczestniczą w BRICS-ie, a więc w takim porozumieniu 5 państw, które miało miejsce na początku roku 2011. Tam BRICS to jest skrót pierwszych liter nazw tych państw, które uczestniczą w tym. Najpierw to był BRIC, a teraz BRICS. Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i Republika Południowej Afryki. To są państwa, które według niektórych prognoz w połowie wieku XXI, a więc już za 30 lat, będą największymi gospodarkami świata. I te państwa zawarły porozumienie, którego celem jest detronizacja dolara z funkcji waluty światowej.
No i dlatego prezydent Trump chce wystąpić z Unii tej transpacyficznej, bo uważa, że to Azja na tym korzysta, a nie Ameryka, i ściągać do Ameryki wytwórcze moce. Bo na razie jest tak, w każdym razie Song Hongbing tak mówi, to nie tylko on zresztą, że Stany Zjednoczone drukują dolary, Rezerwa Federalna drukuje dolary, Stany Zjednoczone przy pomocy siły militarnej utrzymują dolara w pozycji światowej, dzięki czemu no, bo ciągną z tego grubą rentę, że dolar jest walutą światową. No i dopóki to się uda, no to a potem, a jak się nie uda, to trzeba mieć jakiś plan B, prawda? Więc prezydent Trump przedstawił plan B. Znaczy przygotowania do planu B, bo to w ciągu z dnia na dzień się to nie zrobi, tu trzeba czasu na to, prawda? No i to tak to wygląda. A i oni chcą, i Chińczycy chcą tę nadwyżkę, te 4 biliony dolarów, póki jeszcze one mają wartość, ich zdaniem, bo to oni nie tracą nadziei, że to przestanie, ale póki mają, to chcą zainwestować w tę infrastrukturę szlaku jedwabnego. Bo to jest i w ten sposób skrócić, bo to w tej chwili towar z Chin do Europy, dajmy na to, to jest 40 dni, a chcą skrócić to do 8 dni. Dzięki szlakowi jedwabnemu. Bo teraz jest to możliwe połączenie lądowe, ale to kolej transsyberyjska, jedna nitka, bardzo łatwo ją przerwać, tam zbombardować i nie będzie kolei. Prawda?
Ale w Polsce już to zostało zatrzymane.
Nie wiemy tego, wie pani, to tam różne wpływy tu się krzyżują. Więc oczywiście nie wszystkim się to podoba, że tam Polska by chciała wziąć w tym udział. Co to jest? Co Polsce by to dało? Szansę na rozluźnienie gorsetu nałożonego na nas przez Niemcy w postaci projektu Mitteleuropa z 1915 roku. Niemcy, kiedy już się rozprawiły z heksagonalem, zaczęły wypełniać próżnię polityczną w Europie Środkowej same przy pomocy rozszerzania na wschód Unii Europejskiej. I 1 maja 2004 roku Ta polityka niemiecka została uwieńczona ogromnym sukcesem, bo 8 państw europejskich, środkowoeuropejskich zostało przyłączonych do Unii, a więc do przedsięwzięcia, którego Niemcy są kierownikiem politycznym. W ten sposób Niemcy stworzyły polityczne warunki dla realizacji projektu Mitteleuropa z roku 1915. O co chodzi? Projekt Mitteleuropa był opracowany przez Niemcy na wypadek ostatecznego zwycięstwa. Dotyczył powojennej organizacji Europy Środkowo-Wschodniej i przewidywał utworzenie tam państw pozornie niepodległych, ale de facto niemieckich protektoratów, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. I 1 maja 2004 roku zostały stworzone ku temu polityczne warunki, po 90 latach od wybuchu I wojny. Więc można powiedzieć, że Niemcy przynajmniej w tym zakresie wojnę pierwszą wygrały, skoro przystąpiły do realizacji ówczesnego celu wojennego. I projekt Mitteleuropa, że tak powiem, nakłada na gospodarkę polską i innych państw środkowej Europy bardzo mocno zasznurowany gorset. Także my tu nawet aspiryny byśmy samodzielnie nie mogli zrobić, jakbyśmy tak mieli taką ambicję, ale na szczęście nie mamy.